O kurwa, nasze buty wypadły.
Myśmy byli na plaży, to była sekunda. Ile kosztował ten katamaran? Bo z tej strony, jak widzicie, już jest wszystko zrobione.
O, kocham to. Dzień dobry, moi drodzy, witamy was w kolejnym odcinku. Zaczynamy dzień od trochę pojeżdżenia, pozałatwiania spraw na mieście. Właśnie dotarliśmy na pocztę tajską. No i musimy wysłać przesyłkę. Zobaczcie, nawet polska flaga jest, jak miło.
Dzień dobry, kochani, my już jesteśmy na pontonie. Jedziemy dzisiaj katamaranem, słuchajcie, jest z nami Piotr i Asia. Oni oczywiście to zabukowali wszystko, tą przygodę.
Hello!
No, będą naszymi sąsiadami, tylko tyle wam powiem. Spędziliśmy już tutaj tydzień ze sobą prawie.
Bardzo miły czas.
Boże, bosko, to jak tylko takich ludzi tutaj mamy mieć, to ja się cieszę niesamowicie.
Mega ludzie.
Więc dajcie łapkę w górę, a my startujemy, już zaraz wam wszystko pokażemy.
Patrzcie, kolor tej wody jest niesamowity.
Partnerem kanału jest TREENES kropka p l, producent zdrowego snu, poduszki, łóżka, materace, absorbery. Tylko TREENES. Zapraszamy. Link w opisie.
No może trochę wam pokażemy, bo będziemy płynąć dookoła Koh Phangan, naszej no, ulubionej wyspy, można tak powiedzieć, malutkiej tutaj. Znaczy no kochamy oczywiście Koh Samui, ale Koh Phangan jest zaraz za tą drugą, e, żebyśmy mogli wam...
Bardzo blisko i w ogóle to taka jeszcze bardziej dzika wyspa, trochę mniejsza.
Ale pokazywaliśmy na YouTube, więc jak ktoś chce zobaczyć Koh Phangan, to oczywiście może wrócić do poprzednich naszych odcinków.
Dokładnie.
Dzisiaj okrążymy tą wyspę, bo tak naprawdę nie widzieliśmy jej jeszcze, jak ona wygląda tak na zewnątrz. Jest to fajny katamaran, ty pierwszy raz będziesz, tak? Pierwszy raz płyniesz?
Tak, ja jestem pierwszy raz na katamaranie. Oczywiście byliśmy e, wcześniej na jakichś takich łódkach, czymś podobnym, ale wiecie, katamaran to katamaran. Wow, te widoki są niesamowite.
Myślę, że będzie bardzo, bardzo fajnie, że wszystkim będzie się podobało. Asia i Piotruś mają dwoje dzieci, więc oni oczywiście już tutaj wszystko obserwują, patrzą, są bardzo ciekawi, mówią, że już byli na dole, że tam są dwie kabiny, że można się położyć, spać trochę nawet, jak ktoś chce odpocząć. No taki typowy katamaran, wiecie, jak ktoś nawet chce parę dni sobie podróżować, czy takie coś wynająć, no to oczywiście może. No my wynajęliśmy na jeden dzień, e, tutaj mamy wynajęty ten katamaran, więc zobaczymy, jak nam się to będzie w ogóle podobało. Cieszymy się na nową przygodę, bo to jest takie trochę inne niż tylko na lądzie wam pokazać to wszystko. Więc jestem też ciekawa, jak wam się będzie podobało i kto z was chętnie by się wybrał na taką wycieczkę katamaranem.
Weszliśmy sobie na górę, zobaczcie, jak tutaj fajnie jest to wszystko zrobione. Tutaj macie takie płachty nad wodą, tutaj są jeszcze dziurki. Nie można skakać, ale można stąd skakać tam. To jest fajne. Pan tutaj trochę nam opowiadał o wyspie Koh Phangan, że on ją bardzo lubi i że mu się podoba. Tutaj nasza większa wyspa, zobaczcie. Pięknie to wygląda. To jest taki wierzchołek, tutaj właśnie mają taki mini port dla tych katamaranów. I mamy pana fotografa, zobaczcie. <laughs>
Wyspa Koh Phangan, zbliżamy się do niej, a jej bujna roślinność i piaszczyste plaże zapraszają do odkrywania. Koh Phangan, znana na całym świecie z energetycznych imprez Full Moon Party, skrywa również spokojne zakątki, idealne do relaksu i podziwiania natury.
Dotarliśmy na wyspę Koh Phangan. Zobaczcie, tutaj jest taka plaża. Totalnie nie ma na niej ani jednej osoby, dlatego że nie można tutaj dotrzeć autem ani skuterem.
Już jak zbliżaliśmy się do tej plaży, powiem wam szczerze, to widok był taki, że zapiera dech. Myśmy leżeli tutaj i nie wierzyli po prostu, jak pięknie wyglądają te palmy, ten piasek, ten widok.
Dokładnie, zobaczcie to.
Oczywiście są tam jakieś domki, myślę, że tam mieszkają może ludzie. Nie wiem, zapytamy się ich, czy tutaj można w ogóle wypocząć parę dni. Ale oni powiedzieli nam definitywnie, że można tutaj dotrzeć tylko właśnie łodzią albo takim katamaranem. Teraz będą nam robić taką ślizgawkę chyba do wody. Możemy tutaj popływać, możemy sobie się rozłożyć, możemy naprawdę tutaj wychillować, możemy sobie popływać i nawet wyjść właśnie na część tej wyspy, żeby zobaczyć, jaki piasek jest na tej plaży i po prostu od tej drugiej strony zobaczyć, jak wygląda ten widok, bo z tej strony od łodzi już widzimy.
Zobaczcie sami.
Powiedzcie sami, czy to nie jest piękne? Te wszystkie skały wyglądają tutaj, jakby były tak specjalnie ułożone. To nie wygląda dla mnie tak, jakby rzeczywiście zrobiła to natura, tylko tam wyobrażam sobie tą jedną, która stoi nad morzem, jakby to był taki iglo, taki domek. Zobaczcie sami, jak pięknie to wygląda. No dla mnie ten widok jest po prostu przepiękny.
Kocham to.
Uwaga, Dawid będzie teraz skakał z kamerą. No kochani, popływaliśmy, jesteśmy naprawdę bardzo zmęczeni, to wycię-, wycieńcza, nie?
Strasznie. Powiem ci, że nie sądziłam, że tak wycieńczy się woda, a gdzie dopiero jeszcze słona woda. Jest tak słona, że po prostu...
Ale dzieciaki mają taką frajdę, słuchajcie, to jest takie piękne, ale jeść nie chcą. Nie chcą jeść, <laughs> a nie najedli się truskawek też.
Ale my już tutaj zaczynamy jeść. Zrobili nam taki obiadek. Zobaczymy, jak to smakuje teraz. Co to jest? Jakiś ryżyk, jakaś sałata, coś takiego.
Glass noodles.
No, jakiś makaron taki, nie wiem, co to za makaron. I wszystko jest bez mięska, kochani. Więc co? Smacznego.
Mnóstwo przygód. Ale teraz właśnie tak słońce jest za chmurami. Wydaje mi się, że to najlepsza taka jest pogoda. Adrianka popłynęła łódką na plażę. Będziemy robić taką mini sesję zdjęciową z drona. No a efekty możecie zobaczyć na Instagramie, więc zapraszamy Was. Cudownie to wygląda.
Koh Phangan to miejsce, gdzie urok tropikalnej wyspy spotyka się z potęgą natury, która przez miliony lat kształtowała ten malowniczy zakątek świata. Wyspa to coś więcej niż tylko piaszczyste plaże i turkusowe wody, to również fascynujący krajobraz, pełen niezwykłych formacji skalnych. Wyobraź sobie, że suniesz po spokojnych wodach, a przed tobą roztacza się widok na wysokie granitowe skały, które wyrastają wprost z gęstej dżungli. Te skały powstałe z magmy zastygłej pod powierzchnią ziemi miliony lat temu. Teraz tworzą spektakularne klify i abstrakcyjne formacje, jakby natura sama chciała pokazać swoje artystyczne zdolności. Koh Phangan jest wynikiem potężnych sił geologicznych, które przez wieki działały, aby stworzyć ten niepowtarzalny krajobraz. Erozja, wiatr, deszcz. To one rzeźbiły te granitowe bloki, które dziś zachwycają nas swoimi kształtami. To, co teraz wydaje się tak spokojne, kiedyś było areną gwałtownych przemian, które powoli, ale nieuchronnie kształtowały Koh Phangan w to, co możemy podziwiać dziś. Czy to nie fascynujące, jak ta wyspa zrodzona z chaosu i ognia stała się teraz miejscem spokoju i piękna, gdzie przyroda i czas stworzyły doskonałą harmonię?
Zbiera się taki deszcz, słuchajcie, że masakra już nas pogonił tam z tej plaży. On mówi, musimy wypłynąć, uciekać przed deszczem. No zobaczymy, czy nam się długo. Jesteśmy całe w piasku, ale opłacało się zajebiście.
Zobaczcie, jak tutaj zaczęło lać. Chłopaki tutaj już się znają na swojej robocie. Widać, słuchajcie, zwijajcie się szybko. Dosłownie trzy minuty wcześniej, niż zaczęło tak lać, żony przyjechały. O, uuu, taka łódka się wywróciła i skrzynka jakaś się wypadła. Ale pada, ale... Dobra, spadam stąd. Zobaczcie, już całe okulary mam mokre.
Dawid, to wypadły nasze buty.
O kurwa, nasze buty wypadły.
Nagrywaj to, kurde, bo akcja jest zajebista.
Nagrywam.
Słuchajcie, nasze buty wypadły z tego.
Ten kosz z tymi butami, zobacz tam daleko.
Tak, ja nie wiem, jak oni to chcą teraz tutaj. No, nas nie mamy butów.
Oni, oni, oni tego, oni tego nie wyłowią, no ja.
Ale przygoda.
Ale
Moje najlepsze kroksy.
moje najlepsze hawanosy.
O, i moje
Zobacz, zobacz, zobacz!
Wow.
buty nam utonęły?
Utonęły! Ta cała skrzynka z tymi butami utonęła. On odwrócił się i powiedział, że buty nasze bye bye.
Nie wyłowilibyśmy tego.
Byśmy nie wyłowili, bo zobacz, jaki sztorm jest.
Nie, nie, nie byłby
Wiecie, co jest najśmieszniejsze? Że to moje jedyne klapki.
Nie no, słuchajcie, to jest jakiś hit. Dawid ma tylko jedne klapki. Wszystko resztę jest w kontenerze. Ja co prawda mam tutaj dwie pary klapek, ale te były moje najlepsze, które chodziłam naprawdę codziennie, bo przynajmniej nie bolały mnie od nich pięty, bo one były takie fajne, miękkie. Ja pierdzielę i teraz nie mamy klapek, musimy jechać coś kupić. Mam nadzieję, że tutaj coś będzie fajnego. Ale zebrała się... Myśmy byli na plaży, to była sekunda, mówię wam, co nie, Asia? To była sekunda.
Strasznie, po prostu sekunda, klapki wyleciały, pan powiedział, przykro mi, pudełko poszło pod wodę, bye bye. Więcej nie możemy zawrócić katamaranu, ponieważ fale są ogromne.
Ryby będą chodziły w moich klapkach. Gdybyście tutaj byli na Koh Phangan, kochani, ktoś by widział jakiegoś kraba albo jakąś rybkę, który chodzi w takich granatowych, pięknych klapkach, to bardzo was proszę, dajcie mi znać, gdyby ktoś znalazł. Ja mieszkam teraz na Koh Samui. Dziękuję, kochani.
Słuchajcie, dopłynęliśmy już do naszej wyspy. Pogoda się uspokoiła, jest naprawdę urokliwie. Zobaczcie te widoki. Co tam, chłopaki? Dobrze, zobaczcie, tutaj mamy rybki.
Słuchajcie, patrzcie.
To jest ośmiornica.
Masakra, zobaczcie, co tutaj jest, jakiś... What's that? Squid. So, będziemy łowić ryby na squid.
Dawaj, Alex, dasz radę. Podoba ci się?
Tak.
Fajnie. Wow, zobaczcie, Xavier najmniejszy złowił rybkę. No pięknie.
Scared.
O, look, it's purple.
This one, this one.
<laughs>
I'm scared of
Don't worry.
I want to put it back.
<laughs> You want to eat this, Xavier?
No, I don't want to eat this.
<laughs> Mamy, kochani, już drugą rybkę złowiliśmy z Asią, a chłopaki tutaj wyjmują jedną za drugą.
Ekstra.
Jesteśmy w willi u Asi i Piotra. Musimy pożyczyć buty.
Zobaczcie. No właśnie, i skarpety. Ciekawe, ciekawe czy będą dobre, bo wiecie, ja mam...
No zobaczymy, no musimy gdzieś iść kupić buty, nie? I co, dobre?
No tak, palec tak. W ogóle wiecie co, w samolocie tak mi spuchły nogi? Zobaczcie, co się stało. Brązowy paznokieć.
Masz brązowego paznokcia?
Tak, dobra.
Pokaż.
No nie widzisz teraz, bo taki cień jest.
Nie, no widać rzeczywiście, ale numer.
No.
No to teraz będziesz znowu w za małych chodził.
Uuu. Na szczęście są miękkie, a tamte miałem twarde.
<laughs> A ja mam już tutaj, kochani, skarpetki elegancko i zaraz muszę w Asi buty wskoczyć. Chłopaki tutaj siedzą, się relaksują, a Asia ma rozmiar buta.
Jezu, co za przygoda.
No, są tyle za duże.
<laughs> Ty, to mogłabyś to miejsce oddać mi, by były dobre.
No właśnie, jakbym, jakbym to miejsce z tych butów oddała Dawidowi, to by było perfekt. O, elegancko w tej sukience, w tych butach uważam, że wyglądam pięknie. Podoba Wam się?
Następnego dnia.
Dzień dobry, kochani, witamy was następnego dnia.
Dzień dobry, kochani. Jesteśmy jeszcze w willi, tej, którą Wam pokazywaliśmy, że jest do sprzedania. Ja wiem, że wielu z Was pisało, o, jaki piękny widok, ale troszkę zasłania to wszystko, te przewody, które tutaj są. Wiecie co, to nie jest problem, to można schować, więc myślę, że to jest do uzgodnienia z właścicielem, więc nie będzie tu żadnego problemu.
W cenie willi jest wliczone to, żeby to schować, więc to jest jakby, wiecie, fajne.
My Wam pokażemy tą willę. Najpierw chciałam Wam jeszcze powiedzieć, ile kosztował ten katamaran, bo na pewno będziecie pisać. Jak już pisaliście do mnie na Instagram, to będziecie też byli, będziecie też pisać na pewno na YouTube, ile to kosztowało. Więc teraz mamy sezon, który jest sezonem jakim?
Low season.
Tak. I wtedy wszystko jest o wiele tańsze, więc taki katamaran, który jest wypożyczony na osiem godzin. Co to znaczy? O dziesiątej rano przyjeżdża po Was samochód, który zabiera Was do portu.
Tak, i jedziecie tym samochodem, później wskakujecie na tą motoróweczkę i na katamaran i płyniecie tak, no zależy jaki rejs sobie wybierzecie, to
Znaczy myśmy wybrali rejs na osiem godzin, to znaczy, że to jest na cały dzień, czyli z zachodem słońca wracacie z powrotem do portu Koh Samui, gdzie czeka oczywiście na Was samochód i zabiera Was z powrotem do domu. Można też taki katamaran wynająć na pięć godzin na przykład, na ile kto chce, ale ile kosztuje taki cały dzień. Katamaran nasz był na osiem osób, więc osiem godzin, osiem osób, dlatego mi się to wszystko myli i kosztował czterdzieści tysięcy batów, czyli to jest około...
no cztery i pół tysiąca złotych.
No więc wiecie, jak się podzielicie tam i tak dalej, jak na przykład trzy małżeństwa będą, czy dwa małżeństwa z dziećmi, no to nie jest aż taka wysoka cena.
No to cena jest naprawdę uczciwa i fajna.
I tam jest wszystko, ślizgawka. Słuchajcie, oni w ogóle Cały czas uważali na dzieci.
To było właśnie niesamowite, jak tutaj obsługa dba o to, żeby nikomu się nic nie stało.
Non stop.
Słuchajcie, ktoś wchodzi na górę, ktoś schodzi, a oni rękę podają albo po prostu tak, wiecie, żeby...
Tak, tam są takie prądy i było ciężko też dopłynąć, co nie? To oni mają taką linkę.
Tak, to oni rzucali właśnie z takim jakby materiałem ratunkowym i ciągali nas i dzieci, bo prądy rzeczywiście pierwszy raz miałem do czynienia z czymś takim, żeby te prądy były tak naprawdę odczuwalne. Dosłownie płynąłem bardzo intensywnie, a stałem w miejscu, ja jako dorosły facet, co nie?
Jest to mega męczące. Powiem wam, że przyjechaliśmy stamtąd bardzo szczęśliwi, bo jeszcze pojechaliśmy oczywiście na tą plażę. Oni tam nas podwieźli, wysadzili, zrobiliśmy piękne zdjęcia dronem. Wam wszystko pokażemy, jak to wyglądało. I powiem wam, że już zaczęło wtedy padać. Oni zaczęli szybko, szybko schodzimy z tej plaży, szybko, szybko.
I to dosłownie było tak trzy minuty po tym, jak dotarliście na łódkę, no to już taka burza, nie?
I myśmy już widzieli czarne chmury. Jezu!
Takie fale. A w ogóle jakby nie mając doświadczenia z tym, ja się tego kompletnie nie spodziewałem. <laughs>
No ja też nie, to było w mgnieniu oka po prostu zmiana pogody. No i musieliśmy stamtąd uciekać. No i oczywiście, wiecie, ten ponton, w którym były te nasze buty, przewrócił się przez falę, po prostu obrócił się w drugą stronę, wypadła ta skrzynka z tymi butami. No i oni najpierw chcieli wracać, powiedzieli, dobra, okej, może zawrócimy, ale zaczęły się tak ogromne fale, że oni mówią, nie damy rady zawrócić tego katamaranu, wywrócimy się, po prostu boimy się, czy to jest dla was okej? Bo mówimy, no bezpieczeństwo jest ważniejsze niż jakieś tam buty, wiecie, no buty można sobie oczywiście kupić.
Po prostu byłoby to niebezpieczne, więc... A że mamy tutaj sklep Crocsa, Central Samui, no to mamy nowe Crocsy.
No, a nie było problemu, żeśmy pojechali później wieczorem. Tak, i żeśmy sobie kupili po prostu nowe buty i wszystko jest w porządku, więc jeszcze raz może powiem, ile kosztuje taki katamaran, jeżeli jest full sezon, czyli naprawdę jak jest od grudnia do na przykład końca maja. Ile to kosztuje? Kosztuje
osiem dziewięć tysięcy złotych.
no właśnie prawie jeszcze raz tyle musicie zapłacić za taki katamaran, więc mieliśmy troszkę szczęścia może, bo pogoda nam co prawda, no może nie w stu procentach dopisała, ale jednak była to przygoda, więc powiem wam szczerze, że ja bym powtórzyła to jeszcze raz, bo było bardzo fajnie, mieli ślizgawkę dla dzieci, mega.
A to na pewno, myślę, że będziemy to powtarzać jeszcze niejednokrotnie. W końcu mieszkamy na wyspie, więc mamy to na wyciągnięcie ręki.
Teraz na pewno jesteście ciekawi, jak wygląda nasza budowa. Pojedziemy i pokażemy wam to wszystko.
Pora deszczowa w Tajlandii to jest najlepszy okres, żeby odwiedzić Tajlandię. To jest moje zdanie.
No powietrze jest zupełnie inne, jest bardzo świeże, jest zawsze wiaterek, po tym deszczu da się oddychać. Dzisiaj od rana też nie ma słońca, są chmury, więc naprawdę jest to mega dla nas. Jak leżałam tutaj na leżaku, to czasami nawet zrobiło mu się zimno, zrobiło mi się zimno.
Wiecie, jak patrzę tutaj na ten widok, tak, bo my rano przeważnie wchodzimy do basenu, idziemy się wykąpać i patrzymy po prostu na ten widok, na to morze. Jest dzisiaj bardzo, bardzo spokojne. Wschód słońca był pomarańczowy, wyglądało to przepięknie. Zrobiłam też wideo, zrobiłam sobie zdjęcie, żeby mieć po prostu później, jak już nie będziemy tutaj mieszkać, jak nasz dom będzie gotowy, żeby wspominać właśnie ten czas w tej pięknej willi, w której mieszkaliśmy, właśnie z widokiem na to cudowne morze, na Chaweng Beach.
Teraz chyba wybierzemy się na plażę. Mimo takiej pogody jakoś mam ochotę po prostu.
Nie, jedziemy na budowę.
A, no dobra.
Na jaką plażę, kochanie?
Ale później na plażę chcę pojechać. Weź ten taki tą matę i jedziemy później na plażę. Mam ochotę.
No ale ja nie wziąłam nawet stroju, ani mają spadać, ma deszcz później.
A ja też nie mam skarbie, a możemy sobie poleżeć pod palmą.
No to co, będziesz leżał na mokrym piasku?
Mamy kask, nie zmokniemy jakby co i płaszcze przeciwdeszczowe.
O. No będę siedziała na, będę siedziała na plaży w kasku. No ty to też jesteś dobry. Nie, jeszcze w tym, w, w mo-, mamy w bagażniku, kurde, te płaszcze przeciwdeszczowe. Może założymy sobie jeszcze te płaszcze przeciwdeszczowe i siądziemy sobie pod palmą. Co ty na to?
No tak.
Uważacie, to był fajny pomysł? Dajcie znać. Wejdziemy do środka i dzisiaj wam pokażemy, co gdzie jest, żebyście wiedzieli mniej więcej.
Tak.
My mamy domek typu B, czyli w kształcie literki U. Więc idziemy do środka. Zaraz wam pokażemy.
Jesteśmy na podjeździe do domu. Zobaczcie, jak fajnie to wygląda z tymi palmami. No i idziemy.
Dzisiaj, kochani, jest niedziela. Oni tynkują tutaj już z tej strony. Zobaczcie, prawie jest skończone nad wejściem, czyli ta strona od wejścia naszego domu. Tutaj będzie parking. Na razie oczywiście tego nie widać, bo jest wszystko zagracone tymi materiałami budowlanymi, jakimiś tam rzeczami, które już nie potrzebują. Zaraz wejdziemy do środka, może pokażemy jeszcze z tej strony, bo pan tutaj miesza cały czas to do tego tynkowania, tą zaprawę, więc pokażemy wam, jak to wygląda tutaj od tej strony kuchni, tego okna, żeby wyjść jeszcze z tej...
Dom już tak urósł, że ciężko w kadrze objąć.
No jest takie duże, że ciężko w kadrze objąć?
Tak.
Bardzo dobrze, skarbie, i bardzo się cieszę.
Ja też się bardzo cieszę, bo to znaczy, że ten proces już zaczyna, wiecie, prawie się kończyć i mega szybko.
No z tej strony, jak widzicie, już jest wszystko zrobione. Tutaj będzie to okno takie bardzo duże, które można otworzyć, żeby zrobić przeciąg w tym naszym salonie. Będzie tutaj takie okno, no wiecie, takie odsuwane drzwi, tak jakby, że można będzie to wszystko otworzyć. Zaraz wejdziemy do środka, tylko nie wiem z której strony, bo tu jest wszystko zawalone po prostu tą zaprawą, więc zaraz sobie jakoś te buty chyba pobrudzimy za bardzo, co?
Idziemy od drugiej strony, zobaczyć, jak to tam wygląda, bo tam chłopaki już wcześniej zaczęli działać, więc myślę, że tam już jest prawie skończone nawet i w środku. No.
Zobaczymy, Foczko, dajemy radę?
Tak, idziemy, wejdziemy z drugiej strony, wejdziemy do środka, żeby wam pokazać, gdzie co jest, żebyście wiedzieli, co to znaczy ten dom typu B, bo to jest bardzo ważne.
Nie.
Typ A, no nie mamy takiego domu, więc jak będziemy mieli gdzieś, to będzie już takie na wykończeniu, to wam oczywiście pokażemy, jak to wygląda i czym się różni.
Tak jak mówiłem, tak też jest. Zobaczcie, już środek jest zrobiony.
Tutaj będzie łazienka, jak widzicie są rury, tutaj z tej strony, tutaj z tej strony są wszędzie rury. Jedno okno, gdzie chyba z tej strony będzie prysznic, tak? Z tego co wiem. No i tutaj będzie takie duże okno, żeby było naprawdę światło. Tu z tej strony można było troszkę widzieć te palemki, ale my oczywiście zrobimy sobie część tutaj, taki ogród, żeby to ładnie wyglądało, że jak rzeczywiście leżycie gdzieś tam, czy stoicie pod prysznicem, leżycie w wannie, żeby mieć ładny widok w tej łazience, właśnie takie zielone, piękne palemki albo roślinki.
Tutaj będzie taka garderoba.
Znaczy będzie taka szafa z tej strony, myślę, że z drugiej strony też kawałeczek i właśnie z tej garderoby będzie wejście do łazienki, z tego względu, że tutaj jak widzicie są drzwi z salonu. Jest od razu wejście z tej strony, przewróć kamerę Dawid, do sypialni. I ta sypialnia, okno będzie z jednej i z drugiej strony i jest wyjście bezpośrednio na basen, na taras.
Tutaj będzie takie całe, przestrzenne, wielkie okno.
Tutaj jak stoimy na tym tarasie, gdzie możemy sobie siedzieć i tak dalej, jak wejdziecie tędy, bo tutaj będą te ogromne drzwi i z tamtej strony ten przeciąg, tak jak wam pokazywaliśmy, jest tutaj, że można na przykład jak komuś się zachce siusiu, żeby nam nie sikali do naszego basenu, można sobie szybko wyskoczyć tutaj, położyć jakiś ręcznicek, wejść tutaj do środka i iść do kibelka gościnnego, czyli jest tutaj taka toaleta dla gości, czy dla nas nawet, żebyśmy nie musieli moczyć na przykład, nie wiem, podłogi, jak jesteśmy, żeby wchodzić tam gdzieś za tą ścianę i za tą ścianę iść do łazienki, tylko oczywiście tutaj możemy się wysikać. Tutaj będzie jeszcze jeden prysznic, jak wychodzicie z basenu, możecie od razu się opłukać, ale i tak wam już mówiliśmy, że woda w basenie będzie wodą słoną, więc to też jest lepsze niż ten, niż ten chlor, tak? Tutaj z tej strony jest salon. No uważam, że jest bardzo duży, tylko my mamy w drugą stronę kuchnię, bo inaczej się nie dało, więc tutaj będzie z tej strony telewizor, to widać już po wejściach na telewizję w ścianie, oni już położyli całą elektrykę. Jak widzicie, schowali to wszystko do ściany. Kuchnię będziemy mieć z tamtej strony, czyli ta wnęka będzie kuchnia i tutaj z tej strony będzie cała ściana, tak jakby w kuchni. Czyli z tej strony możemy sobie postawić ten stół i mamy tutaj troszkę więcej miejsca, tak jakby na kanapę, na sofę i na ten telewizor. No wydaje mi się, że to też jest fajne rozwiązanie, żeby nie mieć to z tej strony, tylko z tej strony. Może i nawet lepiej na rodzaju tej willi dla nas przynajmniej, jak jest tak położone. Tutaj jest pomieszczenie gospodarcze, tu będzie też pralka, suszarka, jak chcecie i tak dalej. Tutaj jest od wejścia, także żebyście wiedzieli, jak wchodzi się tutaj w tą stronę, to z tej strony jest to pomieszczenie gospodarcze, a z drugiej strony od razu wchodzicie do salonu, czyli tam, gdzie Dawid stoi, pokazuję wam kamerą, będzie salon. Idziecie tutaj prosto Jest znowu jedna łazienka przy kolejnej sypialni, czyli znowu ta sypialnia, która wychodzi tutaj na ten właśnie taras z drugiej strony, czyli są trzy sypialnie, trzy łazienki, garderoba i toaleta dla gości, czyli dla nas nawet jak wychodzimy z basenu, żeby szybciej tam być. No i taki living room, wiecie, takie bardzo duże pomieszczenie, żeby tam wszystko było i żeby czuć się dobrze, ale ja uważam i tak, że w tym kraju najwięcej czasu spędzają ludzie na zewnątrz, więc można sobie fajnie ułożyć ten taras, się pokąpać i tak większość czasu każdy siedzi po prostu nawet wieczorem. Nie wiem, ja na przykład nie oglądam telewizji. Myślę, że większość tu ludzi nie ogląda telewizji, ale no to jest dla każdego indywidualnie oczywiście zrobione, więc można sobie walnąć ogromny telewizor, bo jest na to dużo miejsca. Można sobie nawet zrobić takie malutkie kino.
Tutaj będą takie okna, żeby to wszystko było jeszcze jaśniejsze. Zasłaniacie sobie tutaj żaluzje czy rolety, jak kto lubi, i tutaj możecie sobie również jakieś zamontować. Widzieliśmy, że inni ludzie tak mają, ale myślę, że to jest fajne, jeśli wpada ta odrobina światła naturalnego, a jednocześnie nie jest wam aż tak gorąco. I robi to mega robotę, bo to jest po dwóch stronach. Przy wschodzie i zachodzie słońca macie piękne światło w domu i bardzo mi się podoba ten pomysł.
Tutaj jeszcze przed nami ten dom nie został wybudowany, więc nie wiem, na jakiej wysokości będzie dach, to znaczy troszkę już to widać, na jakiej wysokości on będzie, jest o wiele niżej, więc nawet jak my tutaj stoimy w sypialni czy na tym tarasie, i tak mamy bardzo ładny widok, ponieważ widzimy ten cały zielony front tam trochę dalej z palmami, ze wszystkim, więc cieszę się, że mamy ten dom tak troszkę na górce, że można to wszystko tak podziwiać. Fajnie jest też, że mamy ślepą uliczkę, więc nie będzie przez nas tak jakby nikt przejeżdżał koło tego domu, tylko muszą się zatrzymać tutaj, że nawet możemy, na przykład jak mamy gości, oni też mają samochód, czy mają skuter, można nawet zaparkować sobie na końcu tej ulicy i nie trzeba wjeżdżać do nas za bramę, prawda? Tutaj może widzimy z naszego tarasu, że ta willa, która jest zbudowana przed nami, jest to willa właśnie takiego typu A. Ona jest, jakby wam to wytłumaczyć, no tutaj na pewno nie zwrócicie na to uwagi, ale wszystkie trzy sypialnie są na stronę tarasu. To znaczy u nas jest ta sypialnia schowana w tamtą stronę bardziej, a tutaj po prostu tak jak no widzicie, czy może się skapniecie, są na pewno tacy ludzie, którzy mają wyobraźnię, są wszystkie trzy okna z sypialni na taras, czyli z każdej sypialni można sobie wyjść bezpośrednio i od razu wskakiwać do basenu. No jak to lubię, myśmy wybrali taką willę, ale to też zależy od wielkości oczywiście ziemi, tak? Więc jak ktoś ma mniejszą ziemię, tak jak mamy my, mamy mniejszą ziemię, a ktoś ma większą ziemię, to może sobie wybrać rozmiar tego domku.
Tak mniej więcej wygląda willa tego drugiego typu. Ktoś ma naprawdę fajną, piękną działkę z palemką. Amazing. Chodzimy sobie po budowie i zobaczcie, stonogę znalazłem.
Będziesz liczył jej nogi, Dawid?
Zostawię to tobie, kochanie, bo przecież ja nie umiem liczyć.
A, no tak.
<laughs>
My, kochani, już przyjechaliśmy do domu, żeśmy się najedli, było bardzo pyszne jak zwykle.
O Jezu, dzisiaj tak się najadłem, słuchajcie, jakoś tak... W ogóle tutaj się szybko chudnie, przynajmniej dla nas i to jest fajne.
Bo chyba ty chudniesz, bo ja nic nie widzę, żebym schudła.
Też chudniesz, tak.
Schudłam, kochani? Ja nic nie, nie czuję, żebym schudła.
A, bo to ty mała jesteś.
Czekam na topienie się boczku, ale jakoś się nie wytapia. Ale dzisiaj nam dogodzili, naprawdę taką porcję nam dużą nałożyli jak nigdy. Bardzo się ucieszyli, że znowu żeśmy do nich przyszli, bo jedzenie mają naprawdę fajne. Pokażemy Wam jeszcze tą restaurację, jak będziemy następnym razem.
Aż nie dałem rady zjeść.
No co, robi się pomalutku ciemno, widok mamy dalej piękny.
Zachód słońca się pojawia, zobaczcie tam.
No, takie lekko różowiutkie jest to niebo, stąd nie widać też aż, tak aż całkiem, ale wygląda to naprawdę pięknie. Więc kochani, chcemy w następnym odcinku Wam powiedzieć plusy i minusy Tajlandii. My wiemy, że my nie jesteśmy tutaj aż tak długo, żeby powiedzieć tak na sto procent, ale to, co do tej pory żeśmy widzieli, możemy Wam powiedzieć. Oczywiście będziemy dalej pokazywać Wam budowę, bo wiem, że Was to bardzo interesuje. Napisało do mnie też dużo ludzi na Instagramie, którzy mają zamiar przylatywać tutaj do Koh Samui. W przyszłym tygodniu przyleci ktoś, więc cieszymy się. Oczywiście, że się spotkamy, więc jak macie ochotę,
Tak, kochani, więc jak chcecie, napisaliście też dwa maile, że przylatujecie, więc po prostu piszcie do nas i mam nadzieję, że jakoś uda nam się z wami spotkać.
my bardzo chętnie, więc albo na e-mail, albo na Instagram. Jak chcecie, kontaktujcie się z nami. Wszystko Wam opowiemy, wszystko Wam pokażemy, chętnie się z Wami spotkamy. Jak tak chcecie taką willę, to napiszcie do nas.
O tak o.
Bardzo chętnie Wam wszystko o tym opowiemy.
No.
Więc na dzisiaj to by było koniec. Mamy nadzieję, że Wam się podobał ten odcinek, więc dajcie łapkę w górę.
Zostawcie też subskrypcję, kochani, wyślijcie film dalej, jak wam się podobał.
Pozdrawiamy naszych patronów, nie możemy o nich zapomnieć, bo oni są cudowni.
Dziękujemy naszym patronom.
Buziaczki dla wszystkich, kochani, trzymajcie się cieplutko.
Pozdrowionka, kochani, buźka, pa pa!
Salut!